Wszystko już jasne, Lech Wałęsa był Bolkiem i to wiadomo już absolutnie od dawna, ale dzisiejsze informacje IPN-u potwierdzają to. Nadal są oczywiście ludzie, którzy w to nie wierzą, którzy mówią, że to wszystko wina PiSu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale mnie interesuje zupełnie co innego. Mnie interesuje duchowy wymiar tej historii, bo ona bardzo mocno uświadamia, że każdy z nas, a przynajmniej większość z nas, a przynajmniej ogromna większość z nas, w tym ja, ma tendencję do tego, żeby być duchowym bolkiem. Co to znaczy być duchowym bolkiem? To znaczy nie uznawać swojej winy, przekonywać siebie i innych, że absolutnie za nic się nie odpowiada, że wszystko, co wydarzyło się złego, to wina innych, żony, albo dzieci, albo męża, albo kolegów, albo czegokolwiek innego. A w ogóle to w ogóle jest nieprawda, tylko wymyślone. No przecież my jesteśmy porządnymi ludźmi, nigdy byśmy takich rzeczy nie zrobili. To w lotto wygraliśmy te pieniądze, a nie je komuś zabraliśmy. To ona nas zaciągnęła do łóżka, a nie myśmy z nią poszli do łóżka. To ktoś inny zrobił coś złego, a nie ja. I tak przez lata, przez lata budujemy mur coraz wyższy, coraz mocniejszy, coraz bardziej dramatyczny, udowadniając sobie i innym, że my nie jesteśmy grzesznikami. Grzesznikami są inni. On jest grzesznikiem, to jest dopiero łobuz, ale ja jestem w porządku facetem. I w pewnym momencie, nawet kiedy dostajemy w twarz prawdą, tak jak ostatnio dostał w twarz prawdą Lech Wałęsa, to i tak nie jesteśmy w stanie się do tego przyznać. I to jest chyba najgorszy stan, w jakim możemy się duchowo znaleźć. Grzesznik zawsze może wstać, zawsze może odwołać się do miłosierdzia Chrystusa. Ktoś skorumpowany, tak o tym mówi papież Franciszek, nie jest w stanie się podnieść, ponieważ nie widzi własnego grzechu, ponieważ zajęty jest tym, żeby się usprawiedliwiać i żeby udowadniać, że wszyscy inni są winni. Mamy w sobie taką tendencję i trzeba z nią bardzo mocno walczyć. Jak to robić najlepiej? Do konfesjonału. Konfesjonał jest po to, żebyśmy nie mogli siebie przekonywać, że jesteśmy niewinni. I to jest pierwszy krok. Drugi krok, mocne uświadomienie sobie, że jesteśmy grzesznikami. Nie ma w żadnym z nas nic dobrego. To, co w nas jest dobrego, to zawsze działanie łaski Jezusa Chrystusa, która nas podnosi i pozwala nam wstać. I po trzecie, cała nasza nadzieja jest w miłosierdziu Pana Jezusa, nie w naszych dobrych uczynkach. Powinniśmy się szczycić i znowuż mówi to papież Franciszek, naszym grzechem, bo z grzechu podnosi nas Jezus Chrystus. Kiedy sobie to uświadomimy, to wyjdziemy ze stanu duchowego bolka. Dopóki uważamy, że jesteśmy niewinni i fajni, to jesteśmy duchowymi bolkami. Przykre to, ale prawdziwe.